Dzień siódmy detoksu sokowego. I tak, no dzisiaj powinien być to mój dzień wychodzenia, dlatego że postanowiłam, że będę, na początku postanowiłam, że będę trzy dni, później przedłużyłam o trzy, więc byłam sześć dni na sokowaniu. Dzisiaj się zastanawiam, czy <laughs> nie przedłużyć o kolejnych kilka dni. No i zaczęłam dzień od soczku marchwiowo-pomarańczowego. W ciągu dnia zobaczymy, jak się będę czuła, czy będę miała ochotę coś zjeść, czy nie. Bo generalnie jak się wychodzi z sokowania, to też nie można tak jeść, co popadnie, co nam się podoba. Jednak tutaj trzeba być bardzo ostrożnym. Jest taka zasada, że jak wychodzimy z sokowania, to powinniśmy liczbę dni detoksu podzielić przez trzy i to, co nam wyjdzie, tyle dni powinniśmy wychodzić z tego detoksu sokowego. Więc jeżeli ja byłam sześć dni, podzielić na trzy, to wychodzi mi, że dwa dni powinnam wychodzić z detoksu sokowego. I jak się wychodzi? Zaczyna się dzień od jakiegoś lekkiego owocu typu melon, arbuz, być może winogrona, papaja. I później e, pije się dalej soki świeżo wyciskane i naprzemiennie zjada się właśnie te lekkie owoce. Jeszcze w tym pierwszym dniu, jeżeli byliśmy więcej dni na sokowaniu, e, nie powinniśmy zjadać takich cięższych potraw typu <laughs> sałatka z awokado. Więc e, dopiero na drugi dzień wychodzenia, czyli jutro, moim, moim planem dnia będzie też zaczęcie dnia od jakiegoś lekkiego owocu, później wypicie smoothiesa jakiegoś z owoców i warzyw, a dopiero na końcu dnia zjedzenie sałatki z awokado i tam różnymi warzywami i owocami. Więc zobaczymy, jak mi dzisiaj pójdzie, czy ja właśnie będę dalej pić soki, czy ja zacznę jeść owoce. No powinnam dzień zacząć od melona, ale nie mam melona, dlatego e, ani papai, dlatego piję sok, bo jeszcze mam składniki na soki, więc być może zostanę jeszcze ten jeden dzień na sokach, zobaczymy. Okaże się, później będę relacjonować. Dzień ósmy! Dzień ósmy od startu mojego detoksu sokowego. Dzisiaj już zdecydowałam, że to już jest koniec, więc no, na początku miałam cel, że będą to trzy dni, wyszło później sześć, a tak naprawdę na końcu byłam siedem dni. Wczoraj zdecydowałam, że jednak jeszcze ten ostatni dzień, siódmy dzień, zostanę na sokach, bo świetnie się czuję i bardzo dobrą mam energię i nie czuję głodu i tak dalej, także piłam przez cały dzień soki marchwiowo-pomarańczowe, a na wieczór wypiłam sobie ziółka z pokrzywy i I tak, tak, tak naprawdę zakończyłam mój detoks sokowy. Dzisiaj rano wstałam, wypiłam szklankę ciepłej wody, kilka kropli nalewki ziołowej, którą mamy od Ani Krzysia i no i dzisiaj zaczynam już wychodzenie, czyli trzeba być bardzo uważnym, kiedy wychodzi się z postu sokowego, dlatego że e, powoli trzeba przyzwyczajać jelita do trawienia. Nie można od razu wrzucać jakichś gotowanych rzeczy ciężkich, ciężkostrawnych, dlatego że możemy bardzo źle się przez to czuć i, i będzie to no, zbyt obciążające dla naszego organizmu. No a na jutro będę miała w planie zjeść już sałatkę, czyli też zacznę dzień od owocu, później wypiję sok, później wypiję smoothie, a później zjem sałatkę już taką sobie, przynajmniej pół awokado sobie tam wkroję i, i różne warzywa, liście, ogórek na pewno i tak dalej. Więc jutro już będę jadła w końcu sałatkę, o której już tak marzę, dlatego że przyznam szczerze, że marzy mi się słony smak, a na pewno bardzo mi się wyostrzył węch właśnie słonych rzeczy, mam wrażenie. Jednego dnia miałam wrażenie, że wszędzie czuję słone frytki. <laughs> Frytki albo w ogóle jakieś takie pokarmy słone, więc, czy zupy, więc na pewno będzie mi to mega smakowało. A dzisiaj czeka na mnie micha papai. Nie wiem, czy zjem całą tą michę. To jest jedna papaja, taka malutka, pokrojona na, na małe kawałeczki. E, zobaczymy w ogóle, jak mi to będzie smakowało. Może spróbuję. Po siedmiu dniach niejedzenia, nie żucia w ogóle, w sensie, próbuję pierwszy kawałek. Niesamowite. Rozpływa się dosłownie jak masełko w buzi. Słodziutka taka. To jest niesamowite, jak, jak to smakuje. Po prostu niebo w gębie. Niam. Doceniam każdy kawalątek. Także ja się zabieram za jedzenie, a później nagram może jeszcze jakieś filmy z dalszej relacji dnia. Dziś dzień dziewiąty od rozpoczęcia detoksu sokowego i chciałam tak pokrótce podzielić się w sumie, jak wyglądał wczorajszy dzień, bo nie, nie miałam okazji nagrać e, żadnego wideo, więc e, po wypiciu, po zjedzeniu rano papai, no powiem szczerze, że po dwóch godzinach mocno przyssał mnie głód. Taki głód, jakiego nie czułam przez cały ten tydzień sokowania. Także myślę, że jelita poczuły, że znowu jest pokarm i, i, i żołądek i, i że jest to do trawienia, więc uruchomił ten proces takiego jakby, nie wiem, zapotrzebowania na pokarmy stałe. Tak, tak sama to sobie interpretuję, chociaż nie wiem, jak do końca ten system <laughs> działa. Natomiast No, miałam dość taki kryzysowy moment, bo pojechałam akurat na zakupy i po prostu taka głodna się zrobiłam. Po sokach nie miałam ani razu takiego natychmiastowego ssania w żołądku, tylko to tak stopniowo przychodziło. Więc wróciłam do domu, zjadłam dwie pomarańcze i dwie mandarynki i zaczęłam wyciskać soki, żeby, żeby uzupełnić też sokami, no bo jednak jak soki wypijałam, to czułam się dużo bardziej syta przez dłuższy czas niż właśnie jedząc nawet całą papaję, całą miskę papai. Eee, I co później? No i później wypiłam sobie soczek marchwiowo-pomarańczowy. Mm, wycisnęłam sobie też na wieczór zielony sok z selera, ogórka, jarmużu, szpinaku, jabłka i cytryny i imbiru. No ale bardzo mm, przez cały dzień miałam jakby taką ochotę na słone. Nie, po prostu nie mogłam się powstrzymać, tak mi się chciało słonego, więc wypiłam jedną małą szklankę zakwasu buraczanego, który mieliśmy nastawiony już wcześniej. Więc ten zakwas buraczany na chwilę mi jakby pomógł zapomnieć o tej potrzebie słonego. A później, nie wiem, może z godzinę czy dwie godziny po tym, no dalej miałam potrzebę zjedzenia jakiegoś czegoś słonego. I no i co? No i jak sobie z tym poradziłam? No zjadłam awokado. Jedno awokado. No mówi się, że na dniu pierwszym, kiedy się wychodzi z tej całej, z tego detoksu sokowego, nie powinno się jeść awokado, z żadnych takich ciężkich rzeczy, ale ja zjadłam już tak około godziny siedemnastej, szesnastej, może nawet szesnastej. No i powiem szczerze, że poczułam się świetnie. Naprawdę, to tak jakby mój organizm bardzo mocno potrzebował um, tłuszczu, po prostu, tak uważam, tak myślę, że potrzebował tłuszczu i się poczułam naprawdę dobrze. Wcale nie czułam się obciążona, nic mi się nie działo z jelitami, nie czułam żadnego kłucia ani nic. Mm, dalej się czułam lekko, więc to awokado naprawdę mi <laughs> uratowało życie. I później na wieczór wypiłam ten mój zielony sok, który sobie wcześniej wycisnęłam. A, i jeszcze wcześniej po, tych, po tym e, zakwasie buraczanym zjadłam chyba z cztery ogórki kiszone. Tak, ogórki kiszone i, i ten zakwas buraczany mi trochę zaspokoił potrzebę słonego. E, w sumie to wypiłam chyba trzy soki marchwiowo-pomarańczowe, e, albo dwa, już nie pamiętam. I na pewno zielony na, na wieczór, więc tak wyglądał mój wczorajszy dzień. A dzisiaj zaczynam dzień od soczku też marchwiowo-pomarańczowego i sobie wycisnęłam na wieczór, znaczy na wieczór, na cały dzień, bo dzisiaj generalnie to już jest drugi dzień wychodzenia, więc będę mogła zjeść już moją wymarzoną sałatkę. Także kupiłam sobie szpinak i tam awokado i w ogóle pomidorki, w ogóle z ogórkiem kiszonym zrobię sobie super sałatkę.
Mm, a w ciągu dnia wy-, mam zamiar w sumie wypić trzy soki, czyli właśnie ten, co teraz piję. Mm, wcześniej wypiłam właśnie nalewki ziołowe i szklankę ciepłej wody, a mm, na później mam jeszcze sok. Na później mam sok pomarańczowy i sok zielony. Są tutaj po dwa, po dwie szklanki, dlatego że jeden jest dla mnie, a jeden dla Kuby. Także dzisiejszy dzień tak będzie wyglądał. Oczywiście oprócz picia soków mam zamiar jeść albo pomarańcze, jabłka mm, lub mandarynki, <laughs> no bo akurat takie nam zostały owoce w domu. Ym, I co? No i w sumie drugi dzień wychodzenia, można by powiedzieć, że czuję się świetnie. E, No, tylko chciałam się podzielić o tym głodzie, który miałam taki na, na maksa. Podobno włącza się właśnie taki wilczy głód zaraz po wyjściu z tej e, całej diety, do, do detoksu w sumie, e, bo no, organizm zaczyna się budzić znowu do jedzenia, jakby do, do trawienia pokarmów. Więc tyle na teraz. Może nagram jeszcze później kilka, e, kilka słów na temat, jak się czuję po zjedzeniu sałatki.